Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I słuchajcie, jest trzecia w nocy. Więc jest to idealna pora na zwiedzanie Mgsowic. <laughs> Ja sobie pozwiedzam, czemu by nie? Czemu by w sumie nie? Dobra. Chwila. A to co jest? Co to jest? Wiecie, co to jest? Bo ja nie. Co? Rip Breeze? Jaki Breeze? Jego nawet nie widziałem. O, no jasne. Idźcie mi. Czekaj, ja pójdę do domu, może? Albo po prostu zrobimy taki coś. To dobry pomysł. Czy nie? No kurczę, nie wiem. Kurczę, tylko nie wiem, co tutaj jest. Będziemy musieli się dowiedzieć. Zaraz, musimy się dobrze uzbroić, bo nie wiadomo, co może nam ta, tam spotkać. Tutaj w ogóle McDonald's rozwalony, jasne, no ja oczywiście. Czekaj, pójdziemy do domu. My tutaj... Idziemy do naszej tajnej bazy. Tutaj pod łóżkiem. <gasps> O. O, no i proszę bardzo. Dobra, mamy to. A z tym nie wiem, co zrobić. Dobra, odłóżmy byle gdzie. Musimy się uzbroić, bo nie wiadomo, co tam może nas spotkać w sumie. Oj. Co, co mi się Creative włączył sam, nie wiem. Dobra, tutaj nie wiem, co to jest też. Yy, dobra, uuu, Fire Aspect. Ktoś mi dał. Dobra, ale czy mamy patyki? Potrzebujemy patyków. Czekajcie. <laughs> Będzie klimatycznie. Jak zrobimy to w nocy, myślę.
No patrzyłem rano, nawet wieczorem, nie było tutaj niczego, więc raczej jest coś strasznego. W takim razie, no bo a nie powiecie mi, że to nie. Dobra, nieważne. Idziemy tam. Nie, już trzy minuty. Yy, dobra, no to weźmy te diamenty, stwórzmy, weźmy miecz diaksowy. O, dobra. Weźmy jakąś zbrojkę. Dobra. Jestem full armor. Jestem przygotowany na to. Okej, dobra, idziemy. No i co? Idziemy tam, nie? Dobra. Prysuję... Pry... Co? A! Czekajcie, nie mam czasu teraz na wasze wygłupy szkielety. Czekajcie. Czyli najwyraźniej. O, tam jest Priest, ale on wcale chyba nie umarł. Dobra, pokonamy go! Nie może nam tu ten Priest się tu pojawiać. Ale w ogóle diaksowa zbroja jest tak O P, że praktycznie no, zastanawiam się, po co potwory niby biją. <laughs> Zobaczcie, nic mi się nie dzieje praktycznie. <laughs> No to jest głupie, nie? Nie? To, to jest, to, to trochę głupie jest, także czekajcie. Ja ściągnę tą zbroję, żeby nie było tak łatwo z nim, no bo zobaczcie, on mnie nie zabije nigdy, więc... Żeby, żeby się coś działo przynajmniej. O, bo zaraz mnie zabije faktycznie. <laughs> I wtedy to, to będzie się działo, nie? A, a no co ty robisz? No, to się... Czekaj, muszę coś zjeść. Jeszcze się otrułem.
A! A! Czekaj. Nie, nie dam rady. On, on jest za mocny. Czekaj, zjedzmy jeszcze. Czekaj. Czekaj raz, bo mnie zabije zaraz. Ha, ha, ha. I co ty na to? Jest! Pokonany, nie? Pokonany. No i co jest to? No i co jest to? To jest... Skąd on się niby wziął? No nie, ja mam keep inventory. O! No nie. Ten durny creeper. Patrzcie, na pięć lajków niszczę ten ul. Ale może jak będę uzbrojony. Nie? Co? To nie? Dobra, nieważne. Kurczę, jak się zaraz tam dostaniemy niby? O nie. Crossbow? Toż ty! Myślałem, że już po was. Ty... Dobra, bo zaraz zginę. Dobra, w ogóle mam ten fire aspect. A, szkoda, że nie ten, nie połączyłem w kowadle. Mamy jakieś bloki? Do podbudowy? Mm, nie. Czekaj. Gdzie mnie da? Gdzie mnie dało w ogóle? Muszę dać tego. Keep inventory. Dobra, mamy fire aspect. Super.
O. Może ja sobie życie zregeneruję? A, dobra. Zmęczyłem się trochę. Pooglądam sobie trochę telewizji. W ostatniej chwili wichrzyki atakują miasto. Nie! Najpierw rozbójnicy, teraz wichrzyki. Aha, to tłumaczy te please wheels, please slides. No świetnie. Nowe zło. Wiecie co? Ja mam na szczęście normalnie ten Fire aspect. Gdzie ty się podziałeś? Wichrzyk. Dobra, walczymy z wichrzykami w takim razie. No i jeszcze rozbójnik. A kto inny niby jak rozbójnik? No nie gadajcie, że one powróciły. Czekajcie, musimy pokonać jednego wichrzyka, bo z nich zrobimy te mm, wietrzne kule. Ale nie wierzę, no. No jeszcze rozbójnicy powrócili. Dobra, czekajcie, szukamy w ogóle y, wichrzyków, żeby ich pokonać. Tylko gdzie one się podziały niby? Bo słyszę je, ale nie widzę. O, dobra, mamy tam wichrzyka. Musimy go koniecznie pokonać. No jeszcze. Czekaj. Uuu, jak on pod rzutem gaśnie. Dobra, no chodź tutaj. Jest. Dał mi? Nie, nie dał mi pałki. Z jakiegoś powodu w moim ekwipunku po pojawiły się wichrzowe, wieczne pałki. Ciekawe, skąd się wzięły.
Dobra, czekajcie. Stworzymy sobie w takim razie teraz o. No to ja rozumiem. Na co homo fajerwerki niby? <laughs> Dosłownie to samo powiedziałem. Dobra. No i ta jest ta. Wiecie, co się stanie, jak teraz kliknę, kliknę pięć i prawy przycisk myszy. Dobrze wiecie. Dobra, chodźcie. <laughs> Dajemy. To jest epicka broń. Zaraz, bo ja pół H P mam. Właściwie nie da się mieć pół H P, a jedno H P, bo wiecie, jedno H P to pół serduszka. Nieważne. Dobra, słuchajcie. Yy, czyli, czyli nie dość, że powróciło stare tło, to jeszcze się pojawiło nowe. A dlaczego by nie? No właśnie, nie, nie wiem. Dobra, to było tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Pa!